Kochani, to jest przewspaniały chłopak, Polar. Polar jest miksem lab- labradora. Jest wspaniały. Jak widać, uwielbia wodę. Nawet na pustyni wodę znajdzie i się w niej wykąpie. No, chłopak jest silny, no ale jest przecudny. No. Uwielbia się bawić, uwielbia się włóczyć, także dla ludzi aktywnych, którzy, którzy rozumieją, że brudny pies to szczęśliwy pies. O, widać, jaki szczęśliwy i zadowolony. No tak. Którzy lubią aktywnie spędzać czas, lubią, nie wiem, jeździć na jakieś tam wycieczki po lesie, w góry i tak dalej, no to pies marzenie. Trochę nam się już chłopak zasiedział. No ale to dlatego, że właśnie on nie jest psem dla każdego. Trzeba mieć trochę siły. No i też być przygotowanym właśnie na aktywne spędzanie czasu z naszym cudnym chłopakiem. Mhm. No. O tak, teraz się jeszcze wytarzam, zrobię sobie panierkę z piachu, a później ciotka będzie kąpać.